Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Będziemy sobie komentować to, co się dzisiaj wydarzy, ale też spojrzymy o poranku na rynki finansowe, żeby lepiej zrozumieć bieżącą sytuację. Ale na samym początku tradycyjnie zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę. To pomaga algorytmowi pchać materiały po internecie szerzej. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, więc to, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Struktura spotkania jest taka, że na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q&A, a w tle jest ankieta z bardzo prostym pytaniem, czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG20, jakie będzie zamknięcie względem otwarcia, czy będzie niżej, wyżej, czy będzie bez zmian. Im więcej głosów, tym bardziej statystycznie wiarygodna jest nasza ankieta, dlatego zachęcam do tego, żeby masowo oddawać swoje głosy i tworzyć ten nasz grupowy wskaźnik nastrojów. Dzisiaj, przypominam, zaczynamy końcówkę tygodnia, która będzie związana z publikacją ważniejszych danych makroekonomicznych, dlatego też tak naprawdę dzisiaj będziemy się koncentrować na tych informacjach ze sfery makro. O godzinie 14:30 mamy cotygodniowy raport z amerykańskiego rynku pracy, który moim zdaniem rośnie na znaczeniu, ponieważ w ostatnim czasie po pierwsze mamy duże fluktuacje, a po drugie prezes Powell zasygnalizował, że teraz mamy kłopoty, jakąś słabość na rynku pracy. No i pytanie jest takie, kiedy ona się zakończy, czy w ogóle się zakończy i te cotygodniowe odczyty z amerykańskiego rynku pracy lepiej nam pozwalają zrozumieć bieżącą sytuację, dlatego też o 14:20 robimy sobie specjalny live z komentarzem na żywo do tych danych i tak naprawdę czekamy na to, co się wydarzy jutro. Jutro mamy najważniejszą publikację makro, czyli inflację PCE. To jest ulubiony miernik inflacyjny Fedu, jako że inwestorzy teraz, gdy rozpatrujemy skalę międzynarodową, to najbardziej obawiają się profesjonalni zarządzający, najbardziej obawiają się tego, że będziemy świadkami drugiej fali, kolejnej fali inflacji w Stanach Zjednoczonych i te odczyty inflacyjne prawdopodobnie będą miały bardzo duże znaczenie dla inwestorów, więc jeżeli się okaże, że jutro inflacja jest znacząco różniąca się od prognoz, może być to pretekst do wywołania prawdziwego, mocniejszego ruchu, który będzie albo tłumił te wydarzenia z ostatnich godzin, ostatnich dni, bądź będzie przyspieszał te tendencje, które obserwujemy na aktywa w ostatnim czasie. Więc należy być przygotowanym, że tak naprawdę jutro pojawi się mocniejszy impuls, no a my będziemy musieli cierpliwie czekać na to, co się wydarzy. Także największe emocje jutro, ale już dzisiaj o 14:30 może się coś pojawić, jeżeli też dane będą znacząco różniły się od prognoz.
z czego inwestorzy nastawiają się, że dane prawdopodobnie pokażą znowu, że są słabsze, pokazują niepewność i jakieś negatywne tendencje na amerykańskim rynku pracy. Myślę, że to jest ustawienie bazowe przed tymi dzisiejszymi danymi z amerykańskiego rynku pracy, ale o nich dokładnie będziemy mówić o godzinie 14:20 podczas naszego wejścia z komentarzem na żywo do tych danych makroekonomicznych. No a teraz szybki przegląd tego, co dzieje się na rynku finansowym i oczywiście rozpoczynamy naszą analizę od głównej pary świata, czyli euro-dolar. Euro-dolar, który jest w niezwykle newralgicznym miejscu, który sprawia, że sytuacja jest binarna, więc albo, albo. Albo rynek zacznie wkrótce odbijać w górę i potwierdzi jeszcze raz, że mamy do czynienia tutaj z testem tej ważnej półrocznej linii trendu wzrostowego i będzie kolejna szansa na podejście w okolice 1,18, 1,18, 70, bądź też przebijemy tą linię i to będzie pierwszy techniczny sygnał, że po pierwsze buduje się tu jakaś formacja szczytowa, że może dojść do głębszego odbicia od górnej krawędzi kanału wzrostowego. No i oczywiście, gdy rozpatrujemy amerykańskiego dolara, no to warto także pamiętać, że wszystko co powyżej poziomu 1,18 na eurodolarze oznacza także strefę oddziaływania 13-14-letniej linii trendu wzrostowego na dolar indeksie. Dlatego też moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że z tych poziomów dojdzie do jakiejś większej korekty na rzecz umacniania amerykańskiego dolara. No ale powinniśmy dostawać informacje, które będą sprawiały, że oddali się wizja obniżek stóp procentowych, a taka wizja mogłaby się oddalić po pierwsze, jeżeli dane będą makro z amerykańskiego rynku pracy dobre albo najlepiej bardzo, bardzo dobre, no i jeżeli sytuacja na inflacji pokaże, że ona zachowuje się gorzej niż chce konsensus rynkowy, czyli mówiąc w skrócie, że będzie wyższa od prognoz. W takiej sytuacji po pierwsze będzie przestrzeń do tego, żeby doprowadzić do spadków cen obligacji, czyli do wzrostów rentowności w oczekiwaniu na oddalenie perspektyw obniżek stóp procentowych i to w naturalny sposób może doprowadzić do umocnienia amerykańskiego dolara, bo im niżej spada cena obligacji, tym bardziej rośnie atrakcyjność amerykańskiego dolara, więc ja bym się spodziewał, że ta dzisiejsza sesja na eurodolarze do godziny 14:30 będzie przebiegać pod znakiem konsolidacji na tej linii, a później to się okaże, zobaczymy, jak inwestorzy do tego podejdą. Natomiast proszę zwrócić uwagę, nocna faza notowań, delikatne 20-pipsowe podbicie, ale później, w ostatniej godzinie mamy znowu umocnienie amerykańskiego dolara, więc tak naprawdę nie jest to dobra wiadomość. Po pierwsze, dla aktywów typu surowce, czyli dla złota, dla srebra, dla miedzi. Miedź moim zdaniem też ma potencjał ku temu, żeby spaść. Jeżeli euro-dolar przełamie ostatecznie te poziomy, powiedzmy 1,1730, 1,1700, więc jeżeli miedź, jeżeli złoto, jeżeli euro-dolar będzie pokazywał na umocnienie dolara, to w pierwszej kolejności te FOMO, które jest na złocie, może być ograniczone i może tutaj dojść do kontynuacji korekty spadkowej. Na Bitcoinie, Bitcoin, nocna faza notowań na Bitcoinie znowu spycha rynek w dół i to jest prawidłowe zachowanie zgodne z tym, co się dzieje na eurodolarze. I też proszę pamiętać, że analogiczna linia wzrostowa, półroczna linia trendu wzrostowego na eurodolarze jest odzwierciedlona linią trendu wzrostowego na Bitcoinie. Więc jeżeli rynek zacznie tworzyć nowe minima impulsu spadkowego, czyli zostaną pokonane wczorajsze minima, to myślę, że będą też sygnały, że ta linia przechodzi do historii i rośnie prawdopodobieństwo ruchu, mocniejszego ruchu w dół na tej kryptowalucie. No i to nocne zachowanie Bitcoina jest ostrzeżeniem i jest po prostu bardzo, no jest czynnikiem, który wynika w naturalny sposób z zachowania głównej pary świata, więc uwaga. Natomiast wygląda to optymistycznie dla tych wszystkich, którzy liczą, że będzie powrót do tradycyjnej korelacji między umocnieniem amerykańskiego, ruchem między amerykańskim dolarem a bitcoinem. No i kolejny rynek, który powinien być bardzo wyczulony na to, co się dzieje na amerykańskim dolarze, to są oczywiście rynki emerging markets, czyli rynki wschodzące. Więc jeżeli euro-dolar pójdzie dzisiaj w dół, to moim zdaniem ten wczorajszy impuls wzrostowy na warszawskim parkiecie będzie szybko negowany, neutralizowany. No i możemy znowu wrócić w okolice tych poziomów, na których wcześniej się konsolidowaliśmy. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że rynek wschodzący typu giełda w Chinach dzisiaj nie pokazuje jakiejś słabości. To jest pewnego rodzaju swoista dobra informacja. Giełda w Japonii też blisko zera, ale wygląda to optymistycznie. Kontrakty terminowe w Stanach Zjednoczonych na delikatnych minusach, bo ropa naftowa jest na swoim oporze 65-66 dolarów. O tych korelacjach intensywnie mówiłem wczoraj wieczorem i we wtorek wieczorem w specjalnym materiale o tym, co mogłoby wywołać teraz korektę spadkową na indeksach giełdowych. Na razie wygląda to, jakby rynek chciał jednak kontynuować korektę spadkową i na DAX-ie coraz większa relatywna siła. I to też jest moim zdaniem ciekawostka, że pomimo ruchu spadkowego na eurodolarze, niemiecki DAX I częściowo też warszawski parkiet tak jakby odzyskiwały siły. To jest dla mnie interesujące. Teoretycznie powinno być odwrotnie, no ale jak widzimy w ostatnim czasie, jeżeli eurodolar idzie do góry, indeksy w Europie giełdowe zachowują się słabiej, a jeżeli eurodolar spada, to zaczynają pokazywać swoją relatywną siłę. Powinno być odwrotnie, ale na razie jest jak jest. Dlatego też ja cały czas uczulam na to, żeby obserwować eurodolara, monitorować to, co się tutaj dalej wydarzy, bo od tego to jest moim zdaniem klucz do zrozumienia sytuacji między innymi na warszawskim parkiecie. Bo naprawdę nie ma co liczyć na wzrosty indeksów giełdowych w Warszawie, jeżeli na eurodolarze rozpoczyna się korekta spadkowa, więc jeżeli będziemy tutaj świadkami przełamywania kolejnych wsparć, to myślę, że powrót do tendencji spadkowej będzie tylko i wyłącznie kwestią czasu na warszawskim parkiecie. No ale jak będzie, zobaczymy. Zachęcam do oddawania głosu w naszej ankiecie. Z bardzo prostym pytaniem, gdzie według Was będzie dzisiaj zamknięcie na indeksie WIG20, wyżej, niżej, czy będzie bez zmian względem otwarcia dzisiejszego, więc zobaczymy, jak się nasza społeczność odnosi do dzisiejszej sesji w naszym kraju. No a my przechodzimy do pytań i odpowiedzi, a w tle zostawiamy sobie oczywiście euro-dolara. Dobra. Pan Stanisław, witam, dzień dobry. Czy miedź dalej będzie rosła? Moim zdaniem jest to scenariusz bazowy, chociaż jeżeli euro-dolar pójdzie w dół, no to znowu możemy wrócić w okolice 10 tysięcy dolarów, ale po wczorajszej sesji moim zdaniem absolutnie faworyzowany jest scenariusz prowzrostowy. Jako scenariusz bazowy, czyli wiążący się z większym prawdopodobieństwem niż 50%. Dzień dobry, Maciej. Jak oceniam na chwilę obecną schemat inflacyjny na świecie? To wróćmy do tego, co widać na schemacie. Jeszcze raz, moim zdaniem jest na chwilę obecną 30-40% szansy na to, że ten schemat z lat 70. będzie się powielał teraz dokładnie w trzeciej dekadzie XXI wieku. Więc scenariusz bazowy to moim zdaniem nie jest powielenie się tych schematów, ale jeżeli ropa naftowa zacznie rosnąć, jeżeli rzeczywiście będą kupowane teraz surowce na całym swoim indeksie, no to scenariusz bazowy to właśnie będzie powielenie się tego schematu, więc od ropy naftowej tak naprawdę jest to uzależnione i od tego, jak się zachowa na poszczególnych oporach, czyli przypominam 65, 66 dolarów, 70 dolarów, 75, 78 dolarów, 80, 85, tak mniej więcej co 5 dolarów jest ważny opór. Więc tak na chwilę obecną oceniam inflację, schemat inflacyjny.
Witam Krzysztofie, witam Waldemarze, dzień dobry Grzegorzu, witam Lucyno. Do jakiego poziomu możliwa jest korekta na dolar PLN, na złocie i na srebrze? Na złocie tradycyjnie moim zdaniem 200, 250, może 300 dolarów. Idealnie byłoby wrócić w okolice 3500, 3550. Na srebrze analogicznie jak na złocie. Natomiast na dolar PLN, jeżeli pójdzie impuls spadkowy na kierunku 1,14, 3,75, jeżeli będziemy spadać na kierunku 1,12, no to 3,83, 3,90 byłoby do zrobienia i to byłoby bardzo, bardzo zdrowe, żeby jeszcze przez miesiąc tego typu impuls powstał, bo to pomoże, naprawdę pomoże ochłodzić trochę nastroje. No ale zobaczymy, czy złe dane to ciągle dobre dane? Moim zdaniem tak. Czy Fed jednak nie trzyma zbyt wysoko stóp i opóźniał obniżki podobnie jak NBP ze względów politycznych? Moim zdaniem nie, ale jak będzie, zobaczymy. Witam Kazimierzu. Co dalej, co z tego, że dane będą dobre, jeśli rewizja całkowicie to odwróci? Panie Sławku, ale przypominam, są cotygodniowe raporty z rynku pracy, one są rzadko weryfikowane w negatywny sposób. Zastanawiająca jest euforia związana ze wzrostem cen miedzi. W obecnej sytuacji w krótkim terminie nie przewiduję takich trwałych wzrostów na tym metalu, pan Tom. Dzięki. Jak widzę ropę w tym tygodniu prowzrostowo. Dlaczego wczoraj zrobili ponad 5% wzrostów? Co zrobi kapitał zagraniczny u nas po wczorajszej końcówce na WIG20? No moim zdaniem pojawia się jakiś popyt w nawiązaniu do tej półrocznej linii trendu wzrostowego, która także jest na indeksie WIG20 i moim zdaniem wiąże się ona z nadzieją na to, że ta linia analogiczna na eurodolarze wytrzyma, że nie będzie umacniania amerykańskiego dolara, no po prostu jacyś pierwsi, mocniejsi łapacze dołków się pojawiają w okolicach 2800 na WIG20. Jaka jest dziś szansa na wzrostowe odbicie na złocie? No, panie Kazimierzu, na razie to scenariusz jest bazowy, cały czas wzrosty, więc większy niż 50%, ale trzeba po prostu uważać, bo naprawdę złoto jest mocno teraz skorelowane z eurodolarem. Widać to po prostu jak na dłoni, a dane zadecydują. Zalało kopalnię miedzi, tak jest, tak jest Adamos, tak jest, już wczoraj o tym mówiliśmy. Jeśli eurodolar pójdzie w dół, a spółki surowcowe również w dół, to mogą zyskać spółki tak jak Dino, nie wiem, to ja myślę, że jednak eurodolar zobaczymy na poziomie 12-13. Dobra, dzięki, dzięki. W obliczu umacniania się dolara, jak widzisz Mag 7, poszczególnie Microsoft. Panie Wojtku, ja cały czas jestem nastawiony, że tego typu spółki jak Magnificent 7, spółki technologiczne będą no, w niewielkim stopniu uzależnione od tego, co się dzieje na amerykańskim dolarze.
Więc ja bym się spodziewał jednak optymistycznych scenariuszy w tych perspektywach, o których tutaj piszesz. Jeśli euro-dolar będzie spadać, to ropa będzie rosnąć. Taka korelacja powinna wystąpić, ale raczej to ropa naftowa powinna sterować teraz i amerykańskim dolarem, i obligacjami, i rynkiem akcji. Co z Nasdaqiem? Dzisiaj według mnie, jeżeli ropa będzie się wgryzać w opory 65-66 dolarów, to dalsze spadki. Jeżeli dane dzisiaj będą dobre, albo najlepiej bardzo dobre, to też moim zdaniem będzie to czynnik zachęcający do korekty spadkowej. Rynek amerykański kończy cykl zwiastujący recesję. Dzięki, Karol, dziękuję za Twój punkt widzenia. Ethereum jest blisko 20% od szczytu. Właśnie, po prostu relatywna słabość na kryptowalutach występuje. Moje pytanie, do jakich poziomów może zejść euro do dolara? No, przypominam, pierwsze wsparcie to są okolice 1,1650 po przełamaniu 1,17, później okolice 1,15, później 1,14, tak mniej więcej co figurę jest następne wsparcie. Dobra, witam wielki. Pan Adamo zamknął dzisiaj shorta na Ethereum. Dobra, dzięki. Ok, widzę, że nie ma więcej pytań. Przypominam, euro-dolar moim zdaniem jest najciekawszy, najistotniejszy. Kończymy naszą ankietę. Ankieta dotycząca tego, co się dzieje co według Was się wydarzy dzisiaj na indeksie WIG20, czy zamknięcie będzie wyżej, niżej, czy bez zmian względem otwarcia. No i okazuje się, że wygrywa opcja niżej, czyli spodziewamy się spadku 55% społeczności, 36%, że będzie wyżej, 9 bez zmian, 143 głosy. Dziękuję za każdy głos. Dzisiaj o 14:20 się spotykamy, będziemy komentować dane, które pojawią się o godzinie 14:30. Zachęcam do powrotu na kanał, no i do wszelkiej innej aktywności, bo moim zdaniem nasz kanał im więcej na przykład kciuków w górę, tym bardziej pcha algorytm te materiały po internecie szerzej. Za co serdecznie dziękuję. To widzimy się za kilka godzin. Trzymajcie się. Dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć.